Cześć, tu Kris, oglądacie eska TV, gdzie gramy wszystkie hity na czasie, a już teraz rozpoczynamy kolejny program School Lista na naszej antenie. Nie zawsze odwiedzam duże miasta i duże szkoły. Dziś jestem w Śremie, w województwie wielkopolskim. To właśnie stąd zobaczcie dzisiejszy program, w którym oczywiście nie zabraknie najlepszych teledysków i pozdrowień od tych wszystkich uczniów. Zaczynamy! Oglądacie School Listę na antenie eska TV, gdzie gramy wszystkie hity na czasie. Dziś jesteśmy w Śremie, a dokładnie...
W Zespole Szkół Ekonomicznych imienia Cyryla Ratajskiego.
A kto mówi?
Natalia.
Która jest przewodniczącą samorządu szkolnego, zgadza się?
Tak.
Pierwsza kadencja.
Pierwsza kadencja, no był stres, ale było okej, dałam radę. Nie, nie.
Ale jeśli ciebie pytam, czy to twoja pierwsza,
Nie, nie, trzecia. Jestem w trzeciej klasie i trzecia moja kadencja.
to tak się da?
No, jak widać da.
W niektórych szkołach są takie zasady, że tylko raz można być przewodniczącym.
No, nasza szkoła jest wyjątkowa, więc raczej przymykamy na to oko.
Ale miałeś jakichś ostrych kandydatów, którzy chcieli wziąć twoją posadę?
Tak, walka była zacięta, ale no dałam radę. <laughs>
Okej, no to co przez te ponad 2 lata zrobiłaś w szkole? Co tu się dzieje? Chwal się.
Chwalę się. No to chwalę się fajną atmosferą, tak, fajną atmosferą w szkole, fajni nauczyciele. Dużo akcji charytatywnych, pomoc dla schroniska, no w ogóle fajna, fajna atmosfera, więc
Słyszałem też o Dniu Życzliwości.
tak, działa. W tym roku był pierwszy raz. Wypadł bardzo fajnie, był fajny konkurs na najbardziej życzliwego nauczyciela i ucznia, więc wypadł całkiem fajnie.
A na czym polegał tak szybciutko?
Po prostu była lista i każdy w ciągu roku obserwuje i nauczycieli, i uczniów, więc po prostu wybraliśmy najbardziej życzliwego ucznia i najbardziej życzliwego nauczyciela. Tak.
Czyli można powiedzieć, że szkoła jest bardzo uśmiechnięta i życzliwa.
Tak, tak jak uczniowie i nauczyciele, więc tak.
To ja też będę teraz miły i uprzejmy i dam ci możliwość wybrania teledysku. Przed tobą hity na czasie. Wybieraj to, na co masz ochotę. Możesz także dorzucić pozdrowienia.
Okej, dobra, to ja już widzę, tutaj mam mojego faworyta, Animals.
Czyli Martin Garrix.
Tak. Pozdrawiam cały Zespół Szkół Ekonomicznych, cały Śrem, ekipę Eski i w ogóle nauczycieli i życzę wszystkim miłego dnia.
Ja tobie również. Już teraz na antenie Martin Garrix Animals, aż się przejęzyczyłem w School Liście. Za chwilkę ciąg dalszy.
To jest program School Lista, dziś ze Śremu, a dokładnie Zespołu Szkół Ekonomicznych. A koło mnie jest Ola, cześć.
Cześć.
Do której klasy chodzisz?
Trzeciej technikum ekonomiczne.
Mhm. Czyli bardzo dobrze znasz już szkołę.
Tak, już od 3 lat chodzę, więc jest okej.
Co tu jest najlepszego? Co cię najlepszego spotkało? Może tak.
Najlepsze, no fajna klasa ogólnie, spoko się dogadujemy. No miła atmosfera, także wszystko jest okej, dobrze jest.
Podczas tych 3 lat coś fajnego się działo? Jakieś wycieczki, jakieś wydarzenia?
Tak, było wiele wycieczek, między innymi do Warszawy. Mieliśmy także do Poznania, do kina, takie tam różne atrakcje były fajne. Różne imprezy szkolne też. Ostatnio na przykład mieliśmy dzień jako nauczyciela, to przyszliśmy na przykład w rzeczach domowych, także na przykład w leginsach, różne takie luźne bluzki, dresy i tak muzyka była.
Czyli rozrywkowo, kulturalnie i krajoznawczo.
Tak, bardzo.
Tak jest w Zespole Szkół Ekonomicznych w Śremie. Dobrze, a jak u ciebie sprawa z muzyką wygląda?
Z muzyką jest okej. Znaczy, że lubię różne gatunki muzyki, także jest w czym wybierać. Tak.
No to w takim razie wybierz sobie twój ulubiony teledysk, możesz też go komuś zadedykować lub też pozdrowić swoich znajomych.
A więc tak, wybieram Piersi Bałkanice.
Mhm.
Chciałabym pozdrowić moją klasę trzecią TK, naszą wychowawczynię, ogólnie całą szkołę, wszystkich nauczycieli, także wszystkich telewizów Radia ESKA i także całą ekipę.
Telewizów eska TV, okej?
Tak.
Możemy kolegów z Radia ESKA także pozdrowić, a już teraz muzycznie Piersi Bałkanica gramy. To jest program School Lista na antenie eska TV, gdzie gramy wszystkie hity na czasie, a tym razem koło mnie dziewczyny, które mnie zaprosiły tutaj właśnie do Zespołu Szkół Ekonomicznych w...
Śremie.
A jak masz na imię?
Agata.
A ty?
Marta.
Co u was, dziewczyny?
Dobrze.
Wszystko w porządku?
Wszystko okej.
Pamiętacie, co napisałyście w mailach z zaproszeniem?
Że szkoła jest mała, przytulna i bardzo warto ją odwiedzić.
Mhm, coś tam jeszcze było?
Chciałyśmy ją pokazać, bo
Bo? <laughs> Bo wszyscy są uśmiechnięci, tak?
właśnie.
Okej. Dziewczyny, teraz jesteśmy na zajęciach informatyki. Co tutaj ciekawego się dzieje?
No, moja grupa programuje <laughs> większość czasu.
Mhm. No dobrze, ale przypomnijmy, że jesteśmy w technikum, czyli uczycie się tutaj konkretnych przedmiotów, prawda?
Tak, ja na przykład jestem na profilu informatycznym, więc większość mam związanych z informatyką, grafiką, takimi różnymi.
I jak ci idzie?
No, w miarę dobrze, <laughs> mam nadzieję.
Okej, a twój ulubiony przedmiot i dlaczego?
Ojej. <laughs> Nie wiem, najlepsza jest chyba przerwa. Nie, nie wiem.
<laughs> Okej, najlepsza jest przerwa, to taki przedmiot nowy, okej. A u ciebie?
No ja jestem w technikum ekonomicznym. Może rachunkowość, powiedzmy, jest najlepsza.
Czyli przyszła pani księgowa.
Tak.
Mhm. No dobrze, a jaka atmosfera w klasie?
Bardzo dobrze. Wszyscy są weseli, przyjemni, radośni.
No dobra, no to czas na pozdrowienia. Kogo macie ochotę pozdrowić na antenie eska TV?
Ja pozdrawiam koleżankę Izę i wszystkich znajomych i rodzinę.
Jest tu Iza?
Nie, nie ma Izy. Pozdrawiam też Oskara, który tu siedzi. <laughs>
Który siedzi tu? Jest jednak Oskar, okej. Kogoś jeszcze?
Całą rodzinę, Zespół Szkół Ekonomicznych w Śremie i trzecią TK.
I całą klasę, tak czy nie? O, dobrze. Dziewczyny, proszę bardzo, czas na muzykę. Na co macie ochotę? Proszę bardzo, wybierajcie. Marta, rozumiem, tak? Wybiera.
Może Avicii Wake Me Up.
Proszę bardzo, tak gramy w School Liście w eska tv. Oglądacie School Listę w eska tv Zespołu Szkół Ekonomicznych w Śremie. Tym razem jesteśmy na lekcji historii, tak? A koło mnie jest?
Agnieszka?
Co u ciebie słychać, Agnieszka?
W porządku.
Jak ci idzie historia?
No dobrze, bo mam bardzo dobrą nauczycielkę.
Aha, już się podlizujesz, widzę. Okej, co masz? Czwórkę, piątkę, szóstkę.
Czwórkę.
Mhm. Ale liczysz na piątkę.
W tym semestrze tak.
No już się tak nie patrzę na panią prowadzącą zajęcia. Co teraz bierzecie ciekawego? Macie tu kolorowe mapy jakieś, widzę, fajne.
Tak, mamy rozbiory.
Czyli mało przyjemna sprawa.
Tak. Niestety.
<laughs> Czy nie?
No to zależy dla kogo. Dzisiaj właśnie pisaliśmy sprawdzian. Myślałam, że mi dobrze poszedł.
Ale się okazało, że nie do końca.
No nie wiadomo jeszcze.
No wiesz, jedni lubią rozbiory, inni niekoniecznie. Za chwilkę skupimy się na muzyce. Będziesz sobie mogła wybrać jakiś teledysk. Powoli możesz sobie tutaj grzebać. Powiedz mi jeszcze, co fajnego jest właśnie tutaj w tej szkole. Co wyróżnia tę szkołę na tle innych w Śremie?
Myślę, że mamy bardzo specyficzny dzwonek, jak już pewnie słyszeliście. Się czujemy bardziej jak u nas w domu.
Tak, to prawda. Mhm.
Więc w ogóle atmosfera jest taka rodzinna w naszej szkole.
A skąd pomysł na ten dzwonek?
A tego to jeszcze nie wiem.
Mam nadzieję, że się tego dowiem w tym.
Krótko chodzę jeszcze. Dopiero w drugiej klasie jestem.
Czyli jeszcze 2 lata przed tobą.
Tak.
No to powodzenia. Co mamy zagrać? Już widzę, że kliknęłaś na Avril Lavigne. Czy to twój wybór, czy chcesz co innego?
Nie, niech to będzie.
Okej. Chad Kroeger także się pojawi na antenie eska tv. To wszystko w klipie Let Me Go. A pozdrowienia do kogo polecą?
Tak, pozdrawiam całą moją klasę, drugą EH.
Klasa zadowolona i macha oczywiście.
Natalię. Pozdrawiam Natalię i Dominikę oraz pozdrawiam dzisiejszych naszych maturzystów, którzy pisali próbną maturę z języka polskiego i trzymamy za nich kciuki oczywiście.
No właśnie, można zauważyć, na korytarzach się kręcą ładnie ubrani maturzyści. Dobrze, gramy Avril Lavigne.
I jeszcze chciałam pozdrowić Anię i Kasię.
Tak? No właśnie, bo by miały pretensje. Avril Lavigne muzycznie w eska tv gramy. Oglądacie School Listę w eska tv prosto z Zespołu Szkół Ekonomicznych w Śremie. W poprzednim wejściu rozmawialiśmy na temat nietypowego dzwonka. Mimo tego, że jest lekcja, pozwolono mi go sprawdzić. Przycisk załączenia dzwonków.
Faktycznie nietypowy. Śmigamy na kolejną lekcję pogadać z kimś w School Liście. Dzień dobry. Cześć wszystkim. Kris, eska tv. Kto ma ochotę ze mną porozmawiać? Panowie. Cześć, jak masz na imię?
Paweł?
Cześć Paweł, witaj. A ty?
Szymon.
Mikołaj.
Bartek.
Witajcie panowie. Cześć, cześć, cześć. Ja się dosiądę. Jesteśmy na lekcji informatyki, jak dobrze widać, tak?
Nie, mamy.
Nie.
Zawodowe takie przedmioty, logistyczne.
To czego się teraz uczycie?
Teraz piszemy list motywacyjny.
No to typowo techniczne zajęcia, faktycznie. Okej. Jesteście w technikum, ale to jest jedna klasa i jedne zajęcia, tak?
Tak, to są jedne zajęcia. Teraz pisaliśmy te CV, list motywacyjny i pani potem mamy wysłać wszystko, nie?
Rozumiem, czyli uczycie się, jak zdobyć porządną pracę. No właśnie, a gdzie chcielibyście pracować?
W jakiejś firmie transportowej.
Jako?
Zarządzać czymś.
Okej, pan prezes, a ty?
Wojsko, typowo wojsko, tak.
A jaki rodzaj wojska?
Lądowe.
Okej, no dobrze, no myślałem, że marynarka na przykład wojenna albo coś innego. A panowie?
Nie wiem, ja jeszcze na to nie myślałem, ale doktor. <laughs> Pan doktor.
Pan doktor? Okej, dobrze. Lekarz medycyny sądowej.
No to jak najbardziej.
No dobrze, a ty?
Ja myślałem bardziej, żeby ukończyć prawo jazdy kategorii C plus E i zostać kierowcą, nie?
No proszę. Czyli każdy, widzę, w inną stronę pójdzie. No dobrze, no to w takim razie może już teraz podejmiecie wspólną decyzję. Przed wami teledyski, ja tylko wejdę w zakładkę wideo, proszę bardzo. Możecie sobie wybrać to, na co macie ochotę. Panowie, zapraszam nieco bliżej. Możecie także dorzucić pozdrowienia. Zaczynamy od ciebie.
Chciałem pozdrowić wszystkich kolegów, znajomych i rodzinę.
Okej, kogoś jeszcze teraz z tej strony?
Dobra, no ja też rodzinę, wszystkich kolegów z tej szkoły i żeby było dobrze w tej szkole, żeby było tyle imprez, co jest do tej pory, nie?
Okej, w porządku. Kogoś jeszcze pozdrawiamy?
Nie mam pojęcia, może po prostu znajomych z, nie wiem, bloków czy coś w ten deseń.
Okej, ze Śrema, tak?
Dokładnie, dokładnie, w ten deseń.
I ostatni?
Ja pozdrawiam ludzi z Wronek, kolegów z byłej szkoły.
Okej, z gimnazjum.
Z gimnazjum, tak.
Dobrze. Panowie, jakiś teledysk mamy na zakończenie School Listy?
Nie wiem, musimy się naradzić.
Tak widzę, że Ellie Byrne się kręci.
Wake me up.
No nie wiem, chłopie.
A nie podoba wam się Miley Cyrus w teledysku Wrecking Ball?
Nie głosujemy w takich piosenkach.
Panowie!
Ale jest dobra.
Robert M. może?
Robert M?
Nie, dawaj tą Miley, ona jest dobra.
Dobra, dawaj.
Tak, to Miley.
Jednak. Męski wybór. Miley Cyrus na antenie eska tv na zakończenie School Listy. Kris Kojder, do zobaczenia w kolejnej.